Bobozupka. Bobozupka chińska właśnie wkracza na ratunek, ponieważ dzisiaj to my zostajemy bobasami, nie ta zupka, tylko ja i Kitek. Zobaczymy, jak to jest chodzić w pluszce i ślinić się na wszystko. I jeść słodycze, a nie tylko kaszki. Ojejciu, ale sobie ucięłam poobiadową drzemkę. Co tam, Kitek? Kitek, czemu ty masz taki O, jaką mam słodką łapkę, o mateczko.
Halo?
Kitek, co ci się stało z łydką?
Jaką łydką?
Masz teraz taką strasznie napuchniętą tą jedną nogę.
Co? Nie mam, o czym ty mówisz?
No masz.
U mnie jest wszystko dobrze.
Skąd ty masz ciastko? Ja też chcę mieć ciastko, halo!
Nie, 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 to jest moje ciastko. Ja idę naprawić moją nogę.
Ale Kitek, mieliśmy się dzielić jedzonkiem, czyli wszystkie ciastka idą do mnie.
No.
Sprawiedliwy podział, wiesz? Kitek, chyba napuchłeś.
Okej, teraz?
Mam być miła, czy... <laughs>
No, <laughs> no, przestań.
Nie no, Kitek, no cały czas masz przecież tą nogę. No dobra, dobra, nie śmieję się z ciebie, bo po prostu ci napuchła i może jutro... <gasps> Kitek, nasza niania śpi.
Poczekaj, bo ja nie chcę mieć takiej nogi.
Cicho siedź, przecież tu nasza niania siedzi. Przecież nie możemy. Poczekaj, czekaj, słuchaj, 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 słuchaj. Bo znowu zabierze nam wszystkie ciastka i nakarmi tymi swoimi landrynkami. Fuj!
Łe, obrzydliwe.
Słuchaj, Kitek, musimy obmyśleć plan działania. Trzeba stąd uciec.
Ale ona śpi, zobacz, zobacz, zamiast się zajmować nami.
Wzięła sobie drzemkę. Czyta jakąś gazetę.
Umiesz tak? Mam ciasto na plecach.
<gasps> Daj mi kawałek!
Nie, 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 zostaw, nie, nie.
Daj mi kawałek! Daj! Ja też... Au, weszłam w szybę! Ała!
Cicho bądź, cicho.
No cicho, bolało mnie to, będę miała guza przez ciebie.
Ale muffinka, bo się obudzi. Nie, obudziła się! Obudziła się ta jędza!
O mateczko! Jejciu, Kitek, poczekaj na mnie!
Ha.
Poczekaj, ja na tych moich nóżkach, ty masz tą jedną nogę szybszą, zauważ przecież, proszę cię.
Ale są wysokie te schody. Poczekaj. Gdzie my jesteśmy?
Nie ma jej, zgubiliśmy ją! Udało się! <gasps> Ale czad! Patrz, Kitek! Mogę sobie skakać po łóżku i nikt mi nie zwraca uwagi! Ale fajnie! Ale bulgocz! Oj, Kitek, chyba je przedziurawiłam.
No? Nie, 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 nie. O nie, o nie!
No tak.
Czy ty to widzisz? Ucieka powietrze.
Ciasteczko mam, ale sztos!
Powiedz mi, skąd ta babcia?
O, Kitek!
Co? Co ty robisz?
Kitek, pomóż mi!
Poczekaj.
Pomóż mi, bo wypadłam! Pomóż mi!
Ojeju, poczekaj, poczekaj, na spokojnie, na spokojnie.
Ale to... Zaraz spadnę, pomóż mi! Okej.
O, okej, dobra, dobra, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
O, udało się!
O nie, o nie! Widziałem ją. O, idzie tu, szybko, chodź do mnie, chodź do mnie, szybko.
No żartujesz! No nie, dopiero co mi się udało. Myślałam, że to jest woda, to jest szkło.
Tu idziesz tu?
Czekaj.
Tu jest ogródek jakiś.
Gdzie ty jesteś, halo? Kwiatuszki! Ale ładne, nazbieram sobie.
O nie, znalazłem! O nie!
O nie, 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 pospiesz się, kryjemy się w tej trawie. Ukryjemy się w tej...
Nie, ona mi daje grzyby!
Kaczuszki! Cześć, kaczuszki! Jestem tutaj, macham wam! Kitek.
Nie, ona nas widzi.
O nie! Pomóż mi, Kitek, szybko trzeba coś zrobić. Trzeba obmyślić. Nie ma czasu na plan!
Absolutnie nie ma czasu na plan, jest za blisko.
Oj, tu są jak... Co to jest? Muffinka? Czemu my jesteśmy w ogóle na dachu? Ej, ona nie, ona mi coś zrobi.
O matko, my mało... O, kwiatuszek, to jesteś ty?
Chodź szybko, uciekamy, uciekamy.
Czekam przecież, poczekaj na mnie.
O nie! Szybko, i stąd musisz tak skoczyć.
Dobra, dawaj, idziemy, idziemy. Au!
Słuchaj, słuchaj, ja mam pomysł.
Au!
Szybko, no nie wchodź w szybę, no.
Bolało mnie to.
Chodź ze mną na dół, na dół, chodź.
Nie spytasz, czy wszystko u mnie jest w porządku.
Wszystko u ciebie jest w porządku?
Nie!
No to słuchaj, ja mam pomysł.
No.
Tu się schowiemy.
Ale ty słodko wyglądasz tym ciastem.
Nie mogę tam wejść, co jest?
No masz za dużą głowę, wiesz?
A, to może być taki problem.
No.
No to wiesz co?
Trzeba wymyślić inną kryjówkę, Kitek. Chodź, idziemy wymyślić inną kryjówkę. Tu jest duży dom, to na pewno się gdzieś znajdzie. Tu jest jakaś szafa, ale szafa nie. <gasps> U, ile kwiatuszków będę miała do kolekcji, okej.
Muffinka, gdzie ty jesteś?
Kitek, tutaj jest brokat! Brokatowy skrzynia, patrz! Patrz ile brokatu!
Ale gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. Ja widzę tylko...
Przy półeczkę. Tu jestem! <gasps> Kitek, uciekaj!
No właśnie wiem, ona ma jakieś dziwne nogi.
Tu jest brokat! O, pusty. No dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Szybko, szybko, szybko. Tu. Pod kominek? Nie. Szybko.
Ja mam pomysł! Zmylę ją! Poczekaj, poczekaj, totalnie, totalnie ją zmylę, słuchaj.
Jak ją chcesz zmylić, jak ona jest za nami?
Słuchaj, patrz! Świąteczne drzewko. Postawiłam świąteczne drzewko. Od razu się zdziwi, co tu... O, tu jest!
Ciasteczka.
Kitek. O matko, czemu ona ma nogi zająca? Mówiłam, że jest przerażająca.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Chodź szybko, ona teraz pewnie myśli, co tu robi drzewo? Czy nie musi być już świąt? Czy zrobiłam świąteczne zakupy? Zaraz zamkną sklepy, to na pewno są teraz jej myśli. 100%.
Muffinka, tu jest jakiś... Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię!
Patrz, mam pierniczki świąteczne. Wiem, że święta jeszcze daleko, ale ja lubię święta.
A ja mam krowę. To jest Kamilek.
Matko, uderzyłam pupcie krowy.
To jest Kamilek!
Kamilek?
Zostaw Kamilka w spokoju.
Cześć, Kamilek. O, znowu twoja pupcia. Ja też chcę.
Niam, niam. Nie, nie, to jest moje ciasto!
Ja też chcę, jestem głodna.
Przestań.
Mieliśmy się dzielić.
Kamilek też się poczęstuj, no. Kamilku, chcesz czy nie chcesz?
Ma dużą pupcię, w którą weszłam.
W ogóle mam grzyby.
Uuu, grzyby są nie pamiętasz, jak byliśmy na grzybobraniu, jak to się skończyło?
W ogóle kto to jest? Zastanawiałaś się, kto to jest? I co my tu w ogóle robimy?
Nie wiem, każe mówić do siebie ciociu. Nie jesteś moją ciocią!
Czy ty to widzisz?
Ale super! A, jak to jest fajne! Au!
Co ty A Mufinka!
Kitek!
Mufinka, szybko! Już, ratuję cię! Dawaj, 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 do góry, do góry! O!
O mateczko, to było straszne.
Mufinka?
No.
To jest twoja ciocia, tak? Czy ona jest reniferem?
A, o mateczko!
Ona jest reniferem!
O mateczko, au!
A, co ty robisz?
Popchnąłeś mnie!
Wychodź na górę, no!
No żartujesz, no przecież nie będę tonąć. Ona we mnie czymś rzuca. Pomóż mi.
Grzybami!
Fuj, mówiłam, że grzyby są B.
To jest ciocia renifer. Ja wiedziałem, Mufinka, że ten dom jest dziwny. Wow, wow.
Kitek, uciekaj przed nią przecież. Chodź do kwiatków. Wow, dziurka. O matko, mało bym tutaj wpadła.
Co tu jest? Nie znajdzie mnie tutaj. Chodź do mnie, szybko, szybko, wskakuj tu. Nie widać mnie, wskakuj. Wskakuj tu do mnie. Chodź, cicho i słuchaj.
Przecież się potknie i na nas wejdzie, ja ci mówię. 100%. Wow.
O nie! Znalazła nas!
Ja nie mogę, ja nie możesz mnie słuchać chociaż raz. Ja mam zawsze rację, bo jestem muffinka.
O nie, nie, ja nie będę robić pracy domowej, ciociu.
Absolutnie nie będę, nie będę, absolutnie nie będę się uczyć.
Dała nam książki, no.
Au, au, moje Księżniczki. O, dajcie mi siłę, uciekam przed nią, no nie rozpraszaj mnie.
Ja nie wiem, ja cię nie widzę. Ty jesteś w domku?
Nie wiem, gdzie ja jestem, pierwszy raz tu jestem. O matko, to jest samochód. A, to jest twój samochód?
Jaki samochód? Tu nie ma samochodu.
Nie wiem, gdzie ja jestem. Kitek, helikopter! Wsiadam do helikoptera, mam to gdzieś.
Gdzie jest helikopter?
Jestem w helikopterze! O nie, ona tu weszła za mną! O nie, pomocy, Kitek!
Gdzie ty jesteś, no muffinka?
Pomocy.
Gdzie ty jesteś?
A, dobra, uciekam z tego helikoptera, jednak nim nie odlatuję. Po co jej, Kitek, jest helikopter?
Tu nie ma helikoptera! Jestem w budynku, nie ma tu helikoptera!
Jest fontanna. Kitek, szybko! Musimy szybko stąd zwiewać. O, cześć, Kamilek.
Au! O matko, wpadłem do jakiejś sali gimnastycznej.
O matko, Kitek, bo ja zabyłam. <gasps> Chyba cię widziałam! Jesteś tu! Dobra, gdzie idziemy? A, biegnie za mną, chodź na salę gimnastyczną. Czemu tutaj są pajęczyny?
Bo to jest kto trafi? Patrz, ciasteczkiem do kosza.
O mateczko.
Muffinka, twoja kolej.
Ciasteczkiem też chcę.
I tutaj do kosza trzeba trafić, dawaj.
A!
<laughs> Nawet nie dorzuciłaś. Teraz ja. No nie. Masz, dawaj, dawaj, rzuć. Książką?
O, czekaj, może spróbuję podskoczyć.
O nie, tak mało brakło.
A! Kurczę, ciasteczka dla mnie. Ja poproszę ciasteczka.
Jest, wleciało, wleciało. Ma punkt.
Ja nie chcę tej książki.
Ciociu, proszę weź tą książkę.
Nie mów do niej ciociu.
No przecież to powiedziałeś, że to twoja ciocia, tak powiedziałaś mi.
Absolutnie nie.
Wzięłaś, powiedziałaś mi.
To nie jest moja ciocia. Moja ciocia mieszka w Ameryce.
Patrz, jaka ładna laska cukrowa. Ciociu, no nie rzucaj w nas grzybami, no. Co ty robisz? Ciociu, masz grzyba. No.
Kitek, bo ja mówiłam ci, że nie chcę się uczyć i to jest kara książki. Cały czas tu spadała książka z tej pajęczyny. Mówię ci, już przestała, ale przed chwilą tak było. A! Telewizor? Poglądamy coś?
No ja zawsze mam przy sobie awaryjny telewizor.
A możesz coś włączyć? Muffinaart chociaż?
Ciociu, no!
No nie, no tylko chwilę poglądamy. Przestań.
Ja nie chcę się uczyć, no.
Też nie chcę.
Ciocia, no proszę, no chwilkę tylko, tylko chwilkę. Bajkę, bajkę obejrzymy i pójdziemy spać. Obiecuję ci, że ten, obejrzymy pół godzinki.
Jeśli będziemy mogli, to Kitek będzie musiał przeczytać całą książkę. Bez obrazków.
O, może? Może się uda, może się uda.
Jej, a ja zjem ciasteczko sobie. Póki mi nie da tych landrynek swoich okropnych. Pająk! Kitek, uciekaj! Uciekaj!
Dzidzia pająk! Dzidzia pająk to jest!
Niech się takiego pozbędzie. Fuj, on był większy niż ja. Gdzie my jesteśmy?
Zepsułaś!
Zepsułam coś, sorki.
Ej, dobra, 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 ciocia nie widziała, ciocia nie widziała.
To nie wygląda jak spiżarnia.
Bo tu jest, patrz, laska cukrowa.
Ja chcę już święta i kalendarze adwentowe. Tak jak w tamtym roku otwieraliśmy, dobra, przyszło za nami.
Tam jest ciocia, tam jest ciocia.
O matko, myślałam, że to są twoje majki, a to jest laska cukrowa.
Muffinka!
Sorki.
A umiesz mieć ciasteczko na plecach? Patrz, tadam!
Ja tak nie umiem. Ej, też chcę mieć. Czekaj, może spróbuję mieć kwiatuszka.
Masz ciasteczko.
Jestem ciasteczkowym potworem, muffinkowym, łahahaha. Ale wiesz co, Kitek? Jestem zmęczona, idę sobie zrobić drzemkę.
O, o!
Ej no!
Zawsze mam przy sobie mój awaryjny fotel.
Ale masz stopę.
Jaką stopę? O co ci chodzi? Przecież ja mam normalną, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mam normalną stopę. No zobaczcie, ja mam normalną stopę.
Patrzę, dobranoc.
Specjalnie mnie nabrałeś, żeby mi zabrać mi, bo zawołam ciocię.
Ej, gdzie są moje nogi? Gdzie są moje nogi?